Siemaneczko. Kolejny weekend z MMA za nami, kolejny oczywiście przed nami, dlatego zanim przejdziemy sobie do tego, co czeka nas już w kolejną sobotę i piątek, chciałbym sobie króciutko podsumować to, co mieliśmy okazję zobaczyć w weekend poprzedni. Tam przede wszystkim gala KSW i UFC Fight Night w Londynie. Tutaj macie naszą całą tablicę z typami. Pod względem skuteczności niestety najgorszy. 6 na 10 typów okazuje się ostatecznie na zielono. Natomiast no, trzeba sobie jasno powiedzieć, że walka Michała Kity czy Michała Pietrzaka, no ciężko, ciężko to jakoś wytłumaczyć, szczególnie ta walka w kategorii ciężkiej. W sumie nie mam do siebie jakoś dużo pretensji, ponieważ no, wytypowałem praktycznie całkowicie tak, jak to będzie wyglądało, że Kita będzie bronił obaleń, że będzie w stójce zdecydowanie lepszy i to, dlaczego ta walka nie skończyła się przez techniczny knockout lub knockout dla właśnie masakry, wie chyba tylko on sam. No i podobnie z walką Michała Pietrzaka. Naprawdę nie spodziewałem się, że wyjdzie z takim głupim gameplanem, żeby gdzieś tam udowadniać mimo wszystko Romanowskiemu, że jest lepszy w tej stójce. Tym bardziej, że tak naprawdę pierwsza jakaś śmiała próba pójścia po obalenie zakończyła się sukcesem, dlatego wydaje się, że 2-3 obalenia na rundę powinny spokojnie załatwić sprawę. Nie zrobił tego, więc ostatecznie przegrywa. My dzięki temu mamy kolejny czerwony typ. Zupełnie inaczej z Saladinem Parnasem i plus 1,5 w walce Allen Hooker. Tutaj kompletnie się pomyliłem. Tutaj muszę na pewno schylić głowę i posypać ją popiołem. Dlatego ostatecznie 6 na 10 tych typów wchodzi, reszta raczej na spokojnie. Tam Ilia Topuria przyprawił troszkę o delikatny zawał, bo naprawdę wrócił z bardzo dalekiej podróży, ale potem notuje kapitalny knockout i ostatecznie możemy zapisać tą walkę na plus. To by było w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o to, co w weekend poprzedni. Teraz możemy skupić się na kolejnym. Nie jest to jakiś wybitny, ociekający samymi super walkami weekend, natomiast znajdziemy coś ciekawego. Na sam początek leci już w piątek One X, naprawdę świetnie zapowiadająca się gala, tak naprawdę święto sportów walki na Bliskim Wschodzie. Myślę, że tutaj najbardziej skupiłbym się na nie walce Rodtanga Dimitriusa i Demetriousa Johnsona, której mówi się zdecydowanie najwięcej, ale walka weteranów, a więc Shinya Aoki i Yoshihiro Akiyama. Tutaj no zdecydowanie dwóch weteranów, z których myślę, że jest tutaj jeden bardzo, bardzo mocny faworyt w postaci oczywiście Aokiego, kapitalny parter, słynny Sexyama to jest oczywiście bardzo znany zawodnik w Japonii, natomiast no myślę, że tutaj ten Kapitalny grappler w postaci Shinya Aokiego nie powinien mieć większych problemów i poradzi sobie ze swoim przeciwnikiem. Pamiętajcie, że ta walka jest już w piątek w godzinach porannych, dlatego jeżeli chcecie robić kupon i zawrzeć tam właśnie Japończyka, to zróbcie to wcześniej, żeby po prostu ta walka Was nie ominęła. No i możemy przejść do UFC. Tutaj kolejny Fight Night z walką wieczoru Curtisa Blaydesa i Chrisa Daukausa, ale zanim dojdę do walki wieczoru, bo tam też mam dosyć jasnego faworyta, pójdziemy sobie po kolei. Mam tutaj cztery typy, raczej pewne, nie przewiduję tutaj jakichś super wygranych underdogów. Zaczynając od początku, Aliaskab Khizriev niestety nie dojdzie do jego walki z Abusem Magomedowem. Bardzo szkoda by było, bo to naprawdę kapitalnie zapowiadająca się walka w kategorii średniej. Khizriev ma ogromnego pecha, jeżeli chodzi o walki w UFC, bo jeszcze nie zadebiutował. Od dawna mówi się, że naprawdę jest to jeden z najciekawszych prospektów w nie jakoś super bogatej kategorii średniej. Walczący z odwrotnej pozycji. Bardzo dobry zapaśnik, ta stójka jest taka dosyć poprawna, nie jakaś zachwycająca, ale bardzo fajnie, sprawnie łączy zapasy ze stójką. Ostatecznie zmierzy się, tak jak mówiłem, z Magomedowem, ale z Denisem Tiuliulinem. Tutaj raczej faworyt powinien być jeden. Khizriev oczywiście musi pokazać, czy jest to naprawdę taki wielki prospekt, jak się o nim mówi. Natomiast myślę, że no, Tiuliulin wchodzący na zastępstwo to nie będzie jakieś poważne wyzwanie w jego karierze i Khizriev udanie zadebiutuje w UFC. Myślę, że to jeden z takich najważniejszych, najpoważniejszych i najpewniejszych tak naprawdę typów na tą nadchodzącą sobotę. Lecimy dalej. Przechodzimy wyżej w kategorie wagowe, w zasadzie najwyżej, bo mamy tutaj starcie Ilira Latifiego z Aleksejem Olejnikiem. Tak, Olejnik nadal walczy. Absolutny weteran, Nestor, nie wiem jak jeszcze go nazwać, mieszanych sztuk walki. Natomiast pomimo ogromnego szacunku, jaki do niego mam, nie widzę tutaj jakichś większych szans na jego zwycięstwo. Co prawda dalej uważam, że Ilir Latifi w kategorii ciężkiej to dosyć dziwny pomysł, ponieważ no, ma naprawdę bardzo słabe warunki fizyczne jak na tą kategorię. Natomiast akurat tutaj paradoksalnie powinny mu one pomóc, ponieważ dobrze wiemy, że Olejnik w stójce nie ma do zaproponowania praktycznie nic, to w parterze może naprawdę zrobić niespodziankę z każdym. Ale wątpię, że do tego parteru dojdzie z tego względu, że Latifi po prostu ma niżej usadzony ten środek ciężkości, bardzo trudno będzie go wywrócić Olejnikowi, a przy okazji jeszcze uważając na bardzo mocne ciosy, którymi będzie machał tam Szwed. Wydaje mi się po prostu, że Latifi bez jakichś większych problemów będzie bronił dojścia do sprowadzeń, dojścia do klinczu Aleksieja Olejnika i po prostu którymś mocnym ciosem ustrzeli doświadczonego Rosjanina. Bardzo spodziewam się, że może się to zakończyć nawet przed czasem. Natomiast najbezpieczniej chyba będzie postawić po prostu na zwycięstwo Ilira Latifiego. Jeżeli chcecie, to oczywiście też biorę pod uwagę Ilir Latifi TKO KO. Kolejna walka to już bardzo, bardzo nisko zjeżdżamy aż do kategorii muszej, ale tutaj bardzo ciekawe starcie na szczycie tak naprawdę tej kategorii do 57 kg, a więc Askar Askarow, Kai Kara France. Nowozelandczyk wraca po kapitalnej walce z Codym Garbrandtem, natomiast Askarow nie jest to najbardziej zachwycający zawodnik, żeby nie powiedzieć, że nudny. Natomiast o bardzo wysokich umiejętnościach i taki zawodnik, który nie będzie nigdy zachwycał, ale będzie naprawdę bardzo wysoko w rankingach. W zasadzie już teraz mógłby dostać szansę walki o pas z którymś z dwójki Moreno Figueiredo, bo tam oczywiście ta sytuacja zmienia się jak w kalejdoskopie. Natomiast czekając właśnie na to, który ostatecznie już na dobre zasiądzie na tronie tej kategorii, Askarow zmierzy się z Kai Kara-France'em. Wydaje mi się, że tutaj zdecydowanie bardziej nastawiony na stójkę Kara France będzie po prostu musiał uważać na te zapasy Askarowa, który świetnie właśnie jest w stanie połączyć to ze swoją stójką. Wie, kiedy przytrzymać, wie, kiedy sklinczować, obalić, uspokoić trochę tą walkę i myślę, że tak to będzie po prostu wyglądało, kiedy Kara France będzie się za bardzo rozkręcał w tej stójce, wtedy Askarow dojdzie do klinczu, obali, przytrzyma i w ten sposób powinien ugrać pewną decyzję. Nokautu się tutaj nie spodziewam, to bardzo niska kategoria, dlatego obstawię tutaj dosyć pewnie Askara Askarowa przez decyzję. No i możemy przejść już do main eventu. Tutaj będzie raczej szybka robota moim zdaniem w wykonaniu Curtisa Blaydesa. Szczerze mówiąc, nie widzę jakichś wielu argumentów dla Chrisa Daukausa. Blaydes, pomimo tego, że ma kilka porażek na koncie, to jednak kapitalny zapaśnik z bardzo dobrymi warunkami fizycznymi, z bardzo dobrym cardio. Świetnie potrafi obalać, jest też bardzo ruchliwy, nie jest to jakiś czołg, który ledwo co się porusza i próbuje gdzieś tam niczym zombie dojść do tego klinczu czy zapasów. Potrafi bardzo dobrze zejść w tempo do dwóch nóg czy do jednej po jakimś uderzeniu. Chris Daukaus to trochę ten styl Cyrila Gana, Toma Aspinalla, a więc raczej taka ruchliwa stójka, natomiast no nie na tyle, tak jak genialny Aspinall w zeszłym tygodniu. Daukaus odbił się troszkę od tej czołówki w walce z Derrickiem Lewisem. Wydaje mi się, że tutaj będzie podobnie. Curtis Blaydes ma aż 5 rund, żeby najpierw umęczyć Chrisa Daukausa, a potem skończyć go skończyć go w parterze i w sumie tak tą walkę widzę. Myślę, że okolice gdzieś trzeciej, może czwartej rundy Curtis Blaydes po którymś z kolei obaleniu, rozmiękczaniu Daukausa swoimi firmowymi łokciami, choćby w parterze, po prostu tą walkę skończy przed czasem. Raczej niespodzianki się tutaj nie spodziewam, bo podobnie tak jak w walce z Karów Kara France, jeżeli coś zacznie się dziać złego, Blaydes nie będzie miał raczej większych problemów, żeby Daukausa obalić. I po prostu ta walka według mnie powinna zakończyć się po prostu przed czasem. Curtis Blaydes KO, TKO. No i dojechaliśmy do końca. Tak jak mówię, typów na ten weekend jest tylko 5. Wybierzcie sobie, co uważacie za najbardziej prawdopodobne. Ze swojej strony mogę jeszcze dodać ewentualnie walkę kobiet Manon Fiorot, która zmierzy się z Jennifer Maią. To jedna z najciekawszych kobiet, które ostatnio pojawiły się w UFC. Natomiast no podchodzę z rezerwą do walk kobiet i ostatecznie nie wrzucam tego na tablicę, ale jeżeli ktoś by chciał, komuś by tam brakowało dla podbicia kuponu, to radzę właśnie wrzucić Manon Fiorot. Natomiast ostateczna tablica z typami pokazuje się tutaj właśnie teraz. Standardowo wybierajcie sobie, co tam uważacie. Zobaczymy, czy skuteczność uda się poprawić po zeszłym tygodniu. No i tak naprawdę za tydzień czeka nas już małe podsumowanie tego, jak wyglądał marzec. Wydaje się, że ta skuteczność i tak jest bardzo dobra, dlatego obyśmy jeszcze poprawili to w tym tygodniu następnym. Nie będzie to jakiś super kurs z tych pięciu walk, natomiast myślę, że są to raczej pewni faworyci. Nie spodziewam się tutaj jakichś niespodzianek i wydaje mi się, że może nie jakimiś super kwotami, ale raczej pewna wygrana powinna się tutaj szykować. Ode mnie to by było w zasadzie na dzisiaj tyle. Standardowo mam nadzieję, że czeka nas bardzo fajny weekend ze sportami walki, że będzie co oglądać. Kilka ciekawych walk naprawdę może się wydarzyć. Pamiętajcie, One X już w piątek w godzinach porannych, UFC godziny późno wieczorne w sobotę, dlatego nie pomińcie Shinyi Aokiego. Na dzisiaj już dziękuję, tyle ode mnie. Widzimy się już w przyszłym tygodniu. Do następnego. Cześć!